Siemanko widzowie, to jest druga część z tego policjancika. I teraz sobie przechodzimy. No właśnie. Jak ja na pierwszym odpadam, to ja nie wiem, jak te rury są trudne. Wiecie, ja zawsze jak chodzicie, ten, w ogóle na początku mieli, mieliśmy już dwóch policjancików, jednego rycerza, jednego takiego normalnego, wiecie, na samym początku. Gdzie my teraz idziemy? Chyba o tak. I teraz hop, hop. I, i tego rycerza to klozet chyba. Ja walę, jak my spadniemy, to my spadniemy o jeden poziom w dół. Ty, to o co z tym chodziło? Co my teraz mamy zrobić? Aha, my to mamy chyba przeskakiwać. Nie mam pojęcia, widzowie. Ja walę, jeszcze drugie tutaj jest. Szkur, dobra, ja zginę. Dobra, myślałem, że... Jeszcze ostatnie. I ostatnie jest o tutaj. Teraz zakręcamy. I możemy iść i przejść to. No widzowie, to... To było trudne do rozkminienia, bo nie wiedzieliśmy tutaj, co totalnie zrobić. Proszę, proszę, dobra. Mm, dobra, widzowie, teraz skaczemy sobie tutaj, tutaj. No i teraz możemy sobie przejść. Olaf Pro tam było napisane. Dobra, widzowie. Ło. O kurde. Mm, dobra, widzowie, teraz sobie idziemy tutaj. I o co tutaj chodzi? Aha. Jakie dziwne. Poczekaj, tutaj w ogóle trzeba skakać? Nie wiem.
Oj kurde. Nie. Chyba trochę za wcześnie, ale mogę bez skakać? Nie, trzeba skakać, trzeba skakać, widzowie. Ja w ogóle zobaczyłem i Ket chyba już tutaj jeszcze nie był. Widzowie, obejrzę sobie potem odcinek Ketra, bo on też tego nagrywał. I zobaczę sobie, dokąd on dotarł. I w ogóle mam nagrywać też to, co Ketr. Bo przyjaciel Ketra, tak jeden się nazywa, Miłosz, u niego występuje na kanale. On ma swój jeszcze jeden kanał, gdzie gotuje. I tam ja muszę zareagować i będę oceniać. Obejrzymy sobie tam trzy odcinki, obejrzymy, jak które najlepiej wyglądało i ogólnie pokomentujemy sobie. Eee, widzowie teraz, kurde! No nie no, musimy to przejść. Nie no, widzowie. Jak ja tego teraz nie przejdę. No, dobra, nie mam trzy próby. Raz. Dwa. To jest dwa. Teraz druga próba. I teraz do trzech razy sztuka. Dobra, do czterech. Do czterech, widzowie, bo wiecie. Zawsze się robi tak. Mm, Olaf Pro. Nie, no kurde, widzowie. Ja teraz widzę, nawet nie wyłączyłam. Nawet nie włączyłem tego, więc już siedemnaście minut nagrywam, tak. Znaczy gram w to, nie no widzowie, to jest głupie, wiecie. No, ja, ja, nie no dobra, widzowie, teraz mi się uda. Nie no widzowie! Może dlatego, że ja trzymam w ogóle spację? Nie wiem, widzowie, może to dlatego, że ja po prostu trzymam spację. Nie wiem, widzowie, ale wiem, że to dlatego, że ty, widzu, jeszcze nie zostawiłeś suba. Jak, jak naprawdę nie zostawiłeś, to zostaw! Proszę, proszę, nie! Nie! Kurde!
Jest! Jest, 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 widzowie, no. To jest dobre. Proszę, no nie. Wentyl. O szkur. I co tu mam tutaj zrobić? Jest! Udało mi się, widzowie. Udało mi się, widzowie, pokonać szefa kuchni. Już mamy nawet fudzokę. Już nam, myślę, że się przyda. O szkur! Co to jest grane z tym ludzikiem? Ty, albo mi się wydaje, albo to jest koniec. My teraz będziemy walczyć z bossem. Jak tak, to exit. No chyba tak. Z więzienia, bo widzowie, w ogóle uciekam. Ja sobie teraz z tego uświadomiłem sprawę, że to nie jest gramy w uciekanie przez policjantem, tylko to jest po prostu uciekanie z więzienia. Proszę, no. Co to my już skończyliśmy? Nie, to jeszcze coś nas czeka. Jeszcze, jeszcze coś. Niestety, ale jeszcze, jeszcze coś. Myślę, że w trzeciej części to skończymy, albo jeszcze w tej drugiej. Znaczy, nie mówię, że już kończymy odcinek, ale... Kurde, widzę, dzisiaj nagram dla was cztery. Trzy z tego i trzy z tego. Ale to niby jest w tym trudnego. Aha, dobra, ale to ja wezmę, zrobię coś takiego. I teraz hop. I teraz...
I powiedzcie mi, co jest w tym trudnego tak naprawdę? Oż kurde. Proszę, nie zabijaj mnie. Nie zabijaj mnie. Proszę. Proszę. Robot mechaniczny Barney'ego. Kurde, zabij mnie. Mam nadzieję, że będziemy mieli więcej prób do tego. Już musimy zniszczyć jego jedno działko. Potem widzowie zobaczymy. Nie! On nas przygniata! On nas przygniata! Jedna! Rękawica zniszczona. Teraz on ma tylko jedną. Musimy zniszczyć tą jedną jego rękawicę. Proszę. Jest! Pokonany, widzowie, pokonany! Elo! Nie, nie kup. Eks. Nie chcę niczego kupywać. Nie, nie, E. Nie wyjdź. Dwa. Nie, dziękuję. Widzowie! Udało nam się, udało nam się, widzowie, dostać, wydostać z tego więzienia, widzowie. Wyjeżdżamy. No, elo. I super, widzowie, udało nam się to w dwóch częściach. Co to tak dziwnie skręcę? Teraz jedziemy sobie po helikopter. Nie chcę żadnego sklepu, chcę wysiąść. Mogę wysiąść z auta? Jak wysiąść z auta? Dobra, widzowie, już to dla mnie obojętnie. Ważne, że się wydostaliśmy. Elo!